Zadanie piąte. Poniżej podano kilka kolejnych potęg liczby siedem. Spójrz na poniższy schemat. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Cyfrą jedności liczby siedem do potęgi sto dziewięćdziesiątej jest, no właśnie, która z tych czterech cyfr. Po krótkim zastanowieniu zauważamy, że ostatnie cyfry w naszych kolejnych potęgach liczby siedem układają się w pewien schemat. To znaczy, co pewien czas powtarza się siódemka, co pewien czas powtarza się dziewiątka i tak samo jest z trójką i z jedynką. Ważne jest, aby zauważyć, że kolejne potęgi, które występują co cztery linijki, mają na końcu jedynkę. A jakie są to potęgi liczby siedem? Co cztery występują potęgi podzielne przez cztery. Tutaj masz potęgę cztery, tutaj masz potęgę osiem. Kiedy po raz kolejny jedynka będzie na samym końcu? Myślę, że rozumiesz. Za cztery linijki, to znaczy siedem do dwunastej będzie miało na końcu jeden. I ważne jest, abyś zauważał, że ta dwunastka dzieli się właśnie przez cztery. Za kolejne cztery linijki, czyli siedem do szesnastej, również na końcu będziemy mieć jeden. siedem do dwudziestej również będzie jeden, siedem do dwudziestej czwartej również będzie jeden i tak dalej. Zbliżmy się w końcu do naszej szukanej potęgi, czyli do stu dziewięćdziesięciu. Zauważamy, że siedem do setnej również na końcu będzie miało cyfrę jeden, ponieważ setka dzieli się właśnie przez czwórkę. Jeżeli weźmiemy sobie potęgę siedem do sto osiemdziesiątej, liczba sto osiemdziesiąt również się dzieli przez cztery, więc na końcu będzie stała jedynka. I ciągle zbliżamy się do tej liczby w wykładniku sto, sto dziewięćdziesiąt. siedem do sto osiemdziesiątej ósmej, ta liczba również dzieli się przez cztery, na końcu będzie jeden. I zauważ, teraz brakuje nam już tylko kilku linijek do szukanej potęgi. Następna potęga to jest siedem do sto osiemdziesiątej dziewiątej. Po jedynce zauważ, że występuje siódemka. Widzisz? Kolejna potęga ma na końcu cyfrę siedem.
A jeszcze kolejna, czyli siedem do sto dziewięćdziesiątej, ma na końcu, widzisz, po siódemce jest dziewiątka. Dlatego po siódemce tutaj musi być cyfra dziewięć. Zaznaczamy odpowiedź D. Uważam, że zadanie na poziomie gimnazjalnym jest dość trudne. Występuje zazwyczaj to zadanie w podręcznikach dla uczniów, którzy chodzą na koła matematyczne. Dzięki. Zapraszam do komentarzy pod tym filmem.